<laughs> Śmieję się, bo rozpoczynamy poszukiwania. Ewelina mówi, patrz, piątka. I jest piątka.
No i jest. Piąta
Wiesz co, żebym nie widział, jak idziesz, to bym pomyślał, że mnie blefujesz, a to jest prawda, także jest i piątak, nie?
Ja nigdy nie kłamię, pamiętaj. Poleżał.
<laughs> Gratki.
Ale super rozpoczęcie poszukiwań.
No. A generalnie idziemy tam w stronę, o, molo, które tam jest przed nami. OdkrywcaHistorii, sklep z wykrywaczami metali oraz rodzinka detektorystów.pl zapraszają na film. No my już gotowi do wyjazdu do Gdańska. Po nocce gardło coś szwankuje.
Gardło cię boli.
Moli, no. Ale zbuja, pokaż zbuja. Jeszcze musimy zabrać na dyżur do babci. <laughs> Lubi jeździć samochodem. Sprzęt zapakowany, humor wzięty i jedziemy. A jaką mamy temperaturę dzisiaj? Pokaż się tutaj. 1 stopień, nie jest tak źle. Już dotarliśmy na miejsce. Najpierw łyk kawy. A w ogóle gdzie dotarliśmy?
Do Gdańska nad morze.
Ale do Gdańsk-Brzeźno, tak jest.
Gdańsk Brzeźno.
Łyk kawy, ciepło się ubrać, chociaż z godzinkę pośmigać nad morzem. Generalnie nasza wizyta tutaj w Gdańsku spowodowana była też wizytą u lekarza, u którego się leczę. Ale o tym nie będę wam tutaj truł głowy. Generalnie serdecznie wszystkim wam dziękuję za to, że mnie wspieracie. Coś tak blado wyglądasz.
Zimna. Może to coś więcej.
Tak jak u ciebie, piątka.
Chciałbyś.
Jest na piątkę, ale na 5 groszy.
Grunt, że piątka.
Tak jest.
Zakładaj rękawice.
I jest kolejny sygnał. Głębiej, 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 głębiej.
Ale to było zbyt piękne.
No co zbyt piękne. No niestety, takich wariatów jak my nie jest dużo, żeby w zimę nad morze jeździć.
Ale raczej będzie to kapselek.
A zobaczcie, jaki spokój jest nad morzem.
Kapselek.
O, kapselek, o, jest i kapselek. Ale coś jest. Była piątka, jest kapselek. O, patrzcie, jaki piękny widok.
Oczywiście, że mówię o tobie. Chwal się. <laughs> Na razie to golisz niesamowicie.
Złotoweczka.
Złotóweczka. Czyli już masz 6 ziko.
Na bogato dzisiaj, naprawdę.
Na bogato. Jeszcze zgub. O, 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 o. O, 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 o. O, o. I złotówka. Nie jest tak źle. Podbiegam, bo... Co tam? Co?
Nie uwierzysz.
Weź.
Naprawdę.
<laughs>
Ale zobacz. Przeleżała, przeleżała i czekała na mnie.
No, zleżały, także gratuluję.
Już mam 11 zł.
A zobacz, jesteśmy tu przy wejściu.
Tam jest strasznie twardo. Sygnały są, ale nie dam rady tego podkopać.
A jesteśmy w połowie drogi do mola, także jeszcze wszystko przed nami. Wysypiemy ten sygnał, zobaczymy, co to jest. A gdzie to jest? A jest, no to tutaj gdzieś. O, mam to pod palcami i jest <laughs> dwójka, dwójka. No nie najgorzej, no nie najgorzej. Czasami w lato bywało gorzej. Co? Ewelina mnie tam woła, podejdziemy do niej, bo się uśmiecha, pewnie znowu coś dorwała ciekawego. A zobaczcie, a tutaj jest skute lodem. Ten wskazujący kciuk mówi za siebie. A daj, ja wyciągnę. A daj, zobaczcie, z tego dołka.
Proszę bardzo.
O, ale
Sygnał był nijaki, ale że ja z reguły kopię wszystkie sygnały, więc jest dwójeczka.
nijaki, bo był głęboki.
Głęboko, tak.
Ale powtórzę, zobacz, więcej kasy znajdujemy dzisiaj niż nieraz w lato, nie?
No naprawdę. To jest fakt.
<laughs> O. Dobra, oddaję ci to. Długo, długo nic, pełno kapsli. Aż tu nagle piękny sygnał, ale to nie moneta. A tym razem wytrząchałem z sitka. Co to jest? Pokaż się nam tutaj. 50 groszy. No to patrzymy, co tam w tym dołeczku będzie.
Ja tam wolę, jak nagrywasz, jak monety wyciągam, a nie. Pewnie zaraz tu wyskoczy nam.
No może być i tu moneta.
Oj.
No zaskocz nas.
Poczekaj.
Zaskocz.
O.
Zaskocz, zaskocz, zaskocz.
Zaskoczę, że na pewno będzie to kapselek, ponieważ widzę tutaj,
Zaskocz. Nic nie widzisz?
ale słyszę. Tada!
Tam. A tu co jest?
Tam kapsel. Ale takie warunki oto panują. Jest ta wierzchnia warstwa w niektórych miejscach skuta lodem, a tam zazwyczaj najwięcej sygnałów.
Zmarznięta.
Weź mnie, nie załamuj.
Ha! Ty nie wiesz, z kim ty rozmawiasz.
<laughs> Łowca, królowa złomu wyciąga najwięcej hajsu nad morzem w Gdańsku. Gratki.
Szczęście, dziękuję.
No a jesteśmy już generalnie, zobaczcie, bliżej molo. Weź mnie, nie załamuj.
Ha! Ty nie wiesz, z kim ty rozmawiasz.
<laughs> Łowca, królowa złomu wyciąga najwięcej hajsu nad morzem w Gdańsku. Gratki.
Szczęście, dziękuję.
No a jesteśmy już generalnie, zobaczcie, bliżej molo. Praktycznie nam zajęło godzinkę, żeby podejść w te miejsce, a już robi się wieczór. Jaja jak berety. Podsumowanie, to co ja znalazłem. Garść
No za wiele tego nie ma.
kapsli, tradycyjnie. Ziko gdzieś tu jeszcze powinno być, ale nie widzę. Gdzie jest ta moja złotówka? A jest tutaj 3 ziko i 10 groszy plus garść kapsli.
Może ci się wkleiła.
Tyle mi się udało znaleźć na dzisiejszych poszukiwaniach. Generalnie półtora godziny, 3 złote. Nie jest tak źle. U mnie, tak jak widzicie, ale zaraz Ewelinka wam się pochwali, ona dzisiaj miała farta.
Kapselków wam nie będę pokazywać, bo nie chcę was przynudzać, tak jak Krzysiek.
Jo, przynudzać.
<laughs> A to moje znaleziska dzisiaj, 14 zł.
Ja tylko... No to zanim się pochwali, to wam powiem, że tych kapsli tu jest masę. To nie przynudzanie, to sprzątanie plaży. Ale zobaczcie, 14 ziko. Czasami tak się <laughs> nie udało w lato znaleźć, nie?
To jest fakt, ale po prostu miałam dzisiaj szczęście, tak można powiedzieć.
Ale znaleźliśmy na to patent, bo generalnie większość monet trafiała się na dojściu z deptaka w stronę morza, czyli ktoś szedł deptakiem, zaszedł nad morze, zgubił. Nie tak luźnych nie ma, bo tutaj plaża jest dosyć dobrze sprzątnięta.
No.
Chłopacy poszukiwacze tutaj pewnie też przed nami prowadzili poszukiwania, ale
Nie zmienia to faktu, że znalazłam trochę.
pochodzone, co prawda tylko półtora godziny, a teraz, żeby było śmiesznie, trzeba do domu wracać 2 godziny.
No.
<laughs> Czyli 4 godziny w samochodzie, półtora godziny poszukiwania. No ale powiem tak, pasja to pasja. To się nie przelicza na godziny, czy w podróży, czy też w dotarciu do miejsca poszukiwań.
Amen.
I tym radosnym uśmiechem będziemy kończyć poszukiwania na plaży i wracać do auta, żeby wrócić do domu, do Hani.
A daleko mamy te auto.
No, no. Pół godziny drogi.
No.
Dobra jest. I dotarliśmy do auta. Zapakujesz też moje?
Grzej to furę! Poczekaj, po kolei mi daj to, to i to.
Grzeję to furę.
Dobra.
Proszę cię bardzo.
Mandaciku nie ma, to dobrze, no to można bezpiecznie wracać.
To ci dam mandat. Włożę za darmo parking.
Wiesz, my ze wsi to różnie możemy interpretować miejsca parkingu w dużym mieście.
No właśnie. Może wyjść, że dotąd jest za darmo, a już później można płacić.
Ot, widzisz, mądrego to i przyjemnie posłuchać. Jeszcze łyczek na rozgrzanie. Kawuśki. Tak ładnie pachnie.
No ba. O Jezu, jako gorąco.
A na liczniku 0 stopni.
Chyba z minus 10.
Po drodze tradycyjnie z Ewelinką jeszcze zajechaliśmy na żurek. Nasze ulubione danie w okresie zimowym.
Ale to już się staje tradycją, nie? Że za każdym razem, kiedy jesteśmy tutaj w tej okolicy, zawsze zajeżdżamy na żurek.
No fakt. Odwiedziny tego miejsca wpisujemy już na stałe w nasz kalendarz podróży, jak idziemy w kierunku Trójmiasta, także zawsze tutaj zajedziemy na pewno, tym bardziej, że jest dobre jedzenie. A gdzie? Jedna ze stacji. Wiecie, tam gdzie jest żurek. Ja jeszcze domówiłem sobie <clears throat> z Razika, bo tak patrząc na niego, taki nabrałem apetyt. Mówię, dawno wołał do mnie, zjedz mnie chłopie.
Wołał do ciebie. No.
No tak se to wymyśliłem. No w każdym razie apetycznie to wygląda.
Mikołajka.
No okej, wszystko. U nas już kolejny dzień. Szybko poszliśmy spać. W miarę szybko wstaliśmy, ale po to, żeby jeszcze udać się na poszukiwania, bo najbliższe dni u nas mają być śnieżyce i przymrozki, dlatego jeszcze chcemy wykorzystać ten czas, gdzie jest pogoda jeszcze w miarę łaskawa, o ile tak to można powiedzieć.
Spójrzcie, jaki przepiękny widok w drodze na poszukiwania. Musieliśmy się zatrzymać, bo komuś się zachciało sprawdzić tą rzeczkę. Chciał sobie porzucać magnesem parę razy, więc niech rzuca. O Boże, jak tu jest ślisko. I co tam?
Siemandero, przystanek magnes neodymowy. Na razie słabo.
Słabo. Poczekam, może coś wyciągniesz.
Na razie słabo.
Zimna woda?
Woda bardzo zimna. Nawet mocno zimna.
Żebyś nie musiał sprawdzać tego swoim ciałem.
I jest przepiękne trofeum. Zobaczcie, przepiękny scyzoryk. Trochę tutaj poleżał widać w tej wodzie, ale motyw ma
Co to, koń? Czy co to?
myśliwski, zając, coś takiego, nie?
Aha.
Czekaj, z drugiej strony może zobaczę, ale to nie takie proste będzie. O, tu lepiej widać. Chociaż wiewiórkę nie.
Wiewiórka. Nie wiem.
Mokre wszystko to ciężko zinterpretować. Zobaczcie jeszcze z bliska, może wam się uda zobaczyć, co to jest. Ale w każdym razie fajny nożyk. Tylko szkoda, że trzeba będzie spróbować go jeszcze uruchomić, bo jest luks petarda. A ja rzucam dalej. Wdrapałem się tutaj pod górę, ale zobaczcie, jest i ten nożyk. No ale co znalazłem? Tryn, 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 można pograć.
<laughs> Tarkę do prania.
Dla Eweliny pralkę, także na wesoło. Jest pordzewiały, ale w dobrym... O kurde, przykleiło mi się ten. Pordzewiały, ale jest w dobrym stanie. Warunki zrobiły się ekstremalne jeszcze z tej strony. Z drugiej strony drogi zrobię z 2-3 rzuty i jedziemy dalej, bo my dzisiaj naprawdę nie zdążymy
Naprawdę chciałam ci powiedzieć, czy ty widzisz, że świata już prawie nie widać?
poszukać, także jeszcze trzeba będzie po wiaderko wrócić.
Masakra się robi.
A, poczekaj, to ja z tej strony tu rzucę.
To skacz.
Dobra.
Twardy jesteś.
No ba, ktoś musi być twardy.
Trzeba być twardym, a nie miętkim.
Słuchaj, ja się cieszę, że mam możliwość uprawiania swojej pasji. Pogoda to tam drugorzędna sprawa.
Będziemy jak bałwanki wyglądać.
Jest kawa, jest... Będzie się czym ogrzać.
O, dobry pomysł. Ja zrobiłam kawkę i herbatkę.
A pusto tutaj, jakby ktoś przed nami był. Z tamtej strony nikt nas nie ubiegł. A tutaj jest miejsce parkingowe, to może ktoś podjechał. O, ale się zaś... Możesz otworzyć kawki. Zobaczcie, jak Ewelina się zamaskowała w tym moro, nie widać jej wcale. <laughs> Wkomponowana zielenią w auto i w leśny klimat.
A jak?
Lejwaść.
To kawa czy herbata?
Ale z prądem czy bez?
Kawa. Bez będziesz prowadził.
<laughs> Prowadzić to prowadzić, ja już nie pamiętam, jak taka herbata smakuje, bo Lekarz mi zabronił takich mieszanek robić, nie?
Ja ci mogę przypomnieć, jak chcesz.
Jaka chętna. Ale takiej cytrynówki to bym się z chęcią kiedyś tam napił.
Stuknijmy się. Szybko stygnie, nie?
Jeszcze mi się japa cieszy, jak zobaczyłem, jak tą tarę wyciągałem. Generalnie przyda się. Będzie w zbiorach Izby Historii Regionu. Nie jest to tara przedwojenna, bo nie ma żadnych sygnatur, ale zawsze też cieszy.
Będziesz mógł na niej zagrać.
Dryn, dryn, dryn.
Na tej wieży spędziłam, byłam zamknięta przez parę lat. Oczywiście taki żarcik. Przez parę lat tutaj pracowałam w nadleśnictwie na wieży obserwacyjnej. To była najnudniejsza robota, jaką kiedykolwiek miałam.
Obserwowałaś innych poszukiwaczy, czy po lasach nie latają, co?
No prawie, prawie.
Wieża obserwacyjna na naszym terenie, gdzie prowadzimy poszukiwania.
A wiecie, jak nią buja, jak jest wichura? Masakra.
Dojechaliśmy. Chciałem się wam pochwalić tym pięknym miejscem, ale tu przecież nic nie widać. Nic nie widać.
Widać, nie?
A też, prawda? O, jeziorko, a tam jest lasek, tam były zabudowania i tam wyjdziemy popróbować swoich sił. Taką zimę to ja lubię.
Świątecznie, nie?
<laughs> Świątecznie jo. Może jakie jeszcze prezenty pod tymi choinkami będą, jakie szyszeczki.
Oj, będą, będą.
Tylko nieby nie te z działań wojennych.
Skitrał się za choinkami.
Jest choinka, to i są prezenty. Jaka śruba.
Śrubeczka. Mini, mini śrubeczka.
Walcz, walcz z tym sygnałem.
Artefakt złomowy będzie. Blaszka. I co tam? O, panie.
A co, grubsza sprawa.
Grubsza sprawa.
Tego się nie spodziewałem.
Nie wiem, czy mi się w torebkę to zmieści. Nie spodziewałeś się złomu?
Nie, znaczy złomu.
A ty.
Złomu się spodziewałem, ale takiego wielkiego, wielkiego elementu to nie za bardzo. Śruba.
Śmigło. <laughs> Ulepimy dziś bałwana.
<laughs> A jaki mokry śnieg jest. Cewka się klei. Śnieg do cewki się klei. <laughs>
Masakra.
Kawałek żeliwa, a u ciebie moneta?
Tak, prawie moneta, ale niestety znowu blaszka. Ble.
Masz więcej.
O, żebym miała ciężej?
Ja. Sygnał jak dzwon, aluminium. Ukopałem się, ale tutaj ktoś krzyczał, mam monetę.
No nie uwierzę, po prostu nie uwierzę, że tutaj znalazłem ją. Sygnał no na wierzchu, nawet nie kopałam, tylko przegarnęłam nogą.
Dyszam jakbym nie wiadomo co. A złoto Weimaru, zobaczcie, ja odsunę to najlepsze światło.
Na wierzchu.
5 renten feningów. I to tradycyjnie w ładnym stanie zachowania.
Mówię, nie wierzę w to, że to drzewo czegoś mi tutaj nie przyniesie, nie?
Gratuluję.
Te duże.
Oddaję.
No. Także...
A szukamy przy takim łoto drzewie.
No właśnie o to drzewo mi chodzi.
Ewelina nie odpuszcza, ale tym razem co?
Cacko z dziurką.
Cacko z dziurko, blaszka.
No, taka blaszka. No ale mam nadzieję, że jeszcze tutaj coś znajdę. Pod tym drzewem.
Oby, bo już się ciemno robi.
Oby.
Ja tym razem jakiś element mosiężny. Ewelina tam dokopuje kolejny sygnał. Podejrzymy, co tam ma.
Moim sygnałem jest takie coś. Nie wiem, od czego to może być.
Prawdopodobnie od uzdy końskiej.
Ale w tym samym dołku mam jeszcze jeden sygnał.
Szelka. No to kop maleńka.
Kopię, ale ciężko mi jest. A może faktycznie ten od konia, bo to druga część.
No zobacz. A to już bardziej od drzewiec było w tym środku.
Od... Myślisz?
No tak se tutaj dedukuję, a cholera wie jak to było.
Ale są podobne.
Nie.
Tylko jedna mniejsza, druga większa.
To bardziej od szelek, od jakiegoś pasa, od uzdy, a to jest szersze, to może od czegoś innego.
Ale w jednym dołku.
Idziemy. I nadszedł ten czas i ta chwila, że trzeba zakończyć poszukiwania. Zimowy, krótki dzień, ale dał się nam trochę we znaki, bo dupki przemarzły,
Mi tylko jeden palec zmarzł od ręki. Ja nie będę pokazywała, który.
ale też dały dużo radości, bo można było trochę porzucać magnesem. A wyszła tara, która spowodowała uśmiech na twarzy i eksponat do izby, jak wcześniej wspominałem.
Tak jest.
A tutaj te miejsce nie odpuszczamy, przyjedziemy tu jutro, dlatego że dzisiaj już robi się szarawo i kamera nie oddaje wszystkich detali. Szkoda zmarnować taki materiał, a możemy pokazać to, co tu znaleźliśmy w kolejnym odcinku.
Na pewno złomu jest tutaj dużo, tylko trzeba go wyzbierać.
No. Jedna moneta wyskoczyła, jakiś trochę drobnych pierdołek, mniej znaczących, jakaś tam pojedyncza łuska, Wystrzelona. Także widać, coś się działo, no ale jak jesteśmy w starej miejscowości, która została spalona przez Rosjan w styczniu 1945 roku, no to zawsze coś tam zostanie, pomimo to, że to jest miejsce dosyć popularne i wiele osób tutaj ma możliwość chodzenia, ponieważ u nas w naszych okolicach na te miejsce no, mają stowarzyszenia też pozwolenia. Także fajne miejsce, które jest godne powrotu i na pewno to zrobimy. A tymczasem zwijamy się i jedziemy do domu.
Tak jest. Do domu, home.
Kochani, chcę się z wami pożegnać.
Chcieliśmy się właśnie z Wami pożegnać. Jesteśmy już w domu, tyłki grzejemy przy kominku. No i oczywiście największa radość, bo nasze psiaki są z nami. Serdecznie dzięki, że dotrwaliście do końca, obejrzeliście 2 dni naszych wojaży, 2 dni tego, co się u nas działo, w takim telegraficznym skrócie. Zostawcie taktyczny like, komentarz. I kto nie subskrybuje kanału, nie zasubskrybuje, ponieważ zrobiliśmy dla Hani mały prezent i będziemy nocować w busie z tą jej niespodzianką. Nie dociera do niej, nie słyszy jeszcze, nie?
Słyszę.
Poważnie? Także do zobaczenia do następnego odcineczka. OdkrywcaHistorii to sklep, który prowadzi sprzedaż wykrywaczy metali, cewek, propointerów, jak również magnesów neodymowych. Prowadzimy sklep internetowy www.odkrywcahistorii.com, jak również sklep stacjonarny w miejscowości Susz.
Prowadzimy również sprzedaż ratalną, raty 0% paju. Pozdrawia Was obsługa sklepu Krzysiu.
I Ewelinka.